Halo, halo, cześć, witajcie moi kochani, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry Powrót Obra Dinn. Jest to gra stworzona przez Lucasa Pope, twórcy na przykład Papers, Please, chociaż z tego co wiem, to on zbyt często gier nie kończy. Natomiast kiedy stworzy grę, to jest takie perełka, to jest taka właśnie perełka jak Obra Dinn, czy jak Papers, Please właśnie. Natomiast tak, oprócz grafiki, która jest odjechana w kosmos, bardzo specyficzna, natomiast dająca według mnie dużo uroku, to poza tym jest to gra logiczna, w której mamy oszacować, bądź wydedukować, bądź po prostu zgadnąć niektóre postacie z 60 osób, które zginęły na statku Obra Dinn, po tym jak po wyprawie zaginął na 7 chyba lat, czy na 8 lat, coś tego typu. W każdym razie będę grał sobie w tą gierkę na ślepo, więc mam tylko te podstawowe informacje w stylu, że szukamy osób, że jest to gra logiczna, że nie jest łatwa, że często człowiek się potrafi naprawdę mocno zagubić w tych swoich zeznaniach. No i grafika też nie pomaga w rozpoznawaniu postaci, bo po prostu są wszystkie bardzo do siebie podobne. No i cóż, co mogę powiedzieć? Jeżeli ktoś z was ma jakieś rady co do tego, jak sobie poradzić z pewnymi rzeczami, ma jakieś pomysły i zobaczy, że sobie nie radzę, albo zobaczy, że sobie radzę, ale wątpię. Natomiast jak będziecie mieć jakieś rady, bez spoilerów, proszę napiszcie mi, bo na pewno mi się to przyda. Nie jest to seria, którą daję 100%, że przejdę do końca, ponieważ zdaje mi się, że ten typ gry, logiczna gra, dużo lepiej spisuje się, kiedy się nie gada do mikrofonu jak debil, tylko się siedzi z karteczką tylko i wyłącznie i się myśli godzinami nad pewnymi rzeczami. A tutaj mam wrażenie, że dużo czasu stracimy na to, że ja będę po prostu rozkupiony mówiąc, nie skupiałem się na tym, co się dzieje wokół mnie. No cóż, ale jeżeli ktoś z was ma dość sił fizycznych i psychicznych, żeby ze mną przetrwać, zapraszam. Mam nadzieję, że umilę wam czas i będziemy sobie jakoś... Liczę, że nie będzie aż takiej dużej kompromitacji, ale obawiam się, że może być. Sami wiecie, że słynę na live'ach z bycia not so enough smart. <laughs> Mam nadzieję, że nie, to może tylko moja opinia. W każdym razie rozpocznijmy grę. Nie ustalono niczyjego losu. Okej, bo jeszcze nie zaczęliśmy grać. Slot numer 1, no i zacznijmy. Aha, dobra, muszę włożyć sobie drugą słuchawkę, bo myślę, że to jest dosyć ważne, żeby słyszeć dobrze dźwięki z tła, bo z tego co wiem, działa to w ten sposób, że słyszymy pewne odgłosy, dialogi i później dopiero scenkę. To jest wszystko, co wyciągnąłem z kilku podcastów, na których słyszałem o tej grze. Natomiast wszystko w praktyce zweryfikujemy za chwilę. Mam nadzieję, że się nie będę musiał tutaj poprawiać, że coś źle zrozumiałem, ale może tak być.
Nie wiem, czy są tutaj scenki? A, chyba nie. Zaginiony na morzu, rok 1803. Dobry statek, Obra Dinn. Rok budowy 1796. Londyn. 800 ton. Głowica zanurzenia, głębokość zanurzenia 5,5 metra. Kapitan R. Witterel. Załoga 51 ludzi. A myślałem, że 60. Okej. Ostatnia podróż do Orientu. Nie przeczytałem w całości, kurczę, muszę się pośpieszyć w takim razie. Szacowna brytyjska kompania wschodnioindyjska. Do wiadomości. Główny inspektor, dział ubezpieczeń i windykacji, Biuro londyńskie. Statek Obra Dinn powrócił. Natychmiast melduj do Falmouth i przygotuj pełną wycenę. Okej, czyli my zaczynamy grę jako ubezpieczyciel. No właśnie to mnie zastanawiało, jak to się stało, że my badamy to, jak zginęli ludzie na tym statku, ponieważ miałem wrażenie, że ale po co miałby to ktoś robić?
Company man won't be up.
Jak to się dzieje?
Said you'd need ferry to the Obra Dinn. Not many eager for that job. Seems a bit late if you ask.
I didn't.
What's in the box?
I don't know. I'll hoist it up in a few minutes.
Hey! How?
Carefully.
To jest duży problem, ponieważ jednocześnie, kiedy muzyka będzie grała, prawdopodobnie będzie gra za głośno, ale w momencie, w którym oni rozmawiają, muszę słyszeć bardzo dobrze, więc to będzie problem. To zamierzam rozwiązać. O Jezu, jak ta grafika jest specyficzna. Bardzo specyficzna, kurde. Planuję tą grę grać sobie od czasu do czasu. Jeżeli będę uważał, że ta forma się nie spisuje, że lepiej by mi się w tą grę grało, że ta gra będzie bardziej warta tego, żebym ukończył ją samemu, to po prostu zakończę serię w trakcie, jako taką zajawkę dla was, ale postaram się po prostu przejść całość. Fajnie by było po prostu. Myślę, że ta gra jest tak fajna wizualnie, tak ciekawa, że bardzo dobrze byłoby wam to wszystko pokazać. Dobrze, kontynuując. Przełączę sobie scenę, żeby nie było informacji o dotacjach, no bo przecież po co? No i cóż, będziemy lecieć w takim razie. Co my tutaj mamy? Mogę tą skrzynkę ze sobą wziąć? Nie mogę. Aha, dobra, on mówi, że mam go, że on za nas ma to wziąć. Okej, lewym przyciskiem myszy mogę zacząć używać rzeczy. No dobrze. I wchodzimy na pokład.
O wow, ale to wygląda epicko. Świetnie, jak ja bym chciał mieć plakat w domu w takiej stylistyce. Prawym się jakby tak skupia obraz, skupia wzrok. Ciekawie, dobra. To jest, jak rozumiem, tylko jakieś odbicie. Nic więcej, mam nadzieję, że nic znaczącego. O, tu już widzę trupa. Jak go mogę ogarnąć? Coś mogę powiedzieć, kim on jest? Nie, nie mogę. Drzwi są zamknięte. Otwarte, no ciekawe. Czy ja mogę ustawić głośność dźwięku maksimum? Aha, dobra, ja nie mogę ustawić, że muzyka jest głośniejsza, dialogi są cichsze. A, szkoda. Powiem szczerze, że szkoda, bo się przyda taka opcja, że muzyka była trochę ciszej, a bardziej...
It's too heavy!
Za ciężkie? Już gościu nie wyciągnie tej walizki, tak? Ja pierdzielę, no. Co za czubek, gdzie to było? Tutaj?
It's too heavy. Take it yourself or open it here.
Dobra, dobra, otwieram sam w takim razie. A co to jest? D, coś mi tam podpowiada gra. Powrót statku Obra Dinn. Sprawozdanie. Przygody i tragedii. 1807. Przedmowa. Ufam, że stoisz na deskach pokładu okrętu Obra Dinn. Spodziewałem się, że ten dzień nadejdzie. Moim zamiarem było opowiedzenie dziwnej historii tego statku na kartach tej książki. Niestety, moje podupadające zdrowie pozwoliło mi spłodzić jedynie zarys tej opowieści. Twoja obecność na Obra Dinn jest absolutnie kluczowa. To właśnie w twoje ręce składam odkrycie losu statku i jego załogi oraz dokończenie niniejszej książki. Kilka kolejnych stron z początku możecie wprawić w konsternację. Z czasem wszystko nabierze sensu. Używaj zegarka kieszonkowego, aby ustalić tożsamość i los osób znajdujących się na pokładzie. Uzupełnij prawidłowo każdy rozdział i odeślij książkę pocztą do francuskiego Biura Spraw Wewnętrznych w Maroku. Rozdział Układ pozostanie dla ciebie tajemnicą. Znam jego szczegóły, ale na ten moment postanowiłem zachować dla siebie.
Henry Evans. Czy tam Aury. Aury Evans. Evans. Jakkolwiek. Nie wiem, kim jest ten Evans za bardzo. Jest kimś, kto przeżył to. Jest w Maroku. No, ciekawe. Co to może oznaczać? Czy Marok jest jakiś ważny, czy to losowa sytuacja? Tak w ogóle, a propos tego. Kim ty, Henry, jesteś? Czy ty byłeś kimś, kto tutaj był na tym statku, czy nie? Podróż, co to jest? Aha, to jest... A, rozumiem. To jest, jak rozumiem, ta ścieżka, po której my się poruszaliśmy. Gdzieś w okolicach Anglii, cokolwiek tutaj jest. Anglii podobny teren. Przez Maderę, Wyspy Kanaryjskie, Zielony Przylądek. Coś tu jeszcze było? Prawdopodobnie gdzieś tam w międzyczasie będziemy jakieś dokładniejsze mieć ustawki, czy nie? No, zobaczymy zresztą. Mam nadzieję, że coś będzie ciekawszego jeszcze do... Przejrzyj najpierw całą książkę. No okej, rozumiem. Plany pokładowe Obra Dinn. Prawa burta, lewa burta, pasażerowie. Aha, są różne piętra, tak? Główny pokład, kabiny pasażerskie, kajuta kapitańska. To jest kajuta kapitańska, to są kabiny pasażerskie. Czyli tu pasażerowie żyją, tu kapitan. Pokład działowy, czyli tam ten poziom niżej zaraz. Co my tutaj mamy? Midshipmeni, stewardzi, trzeci oficer tutaj, pierwszy oficer tutaj, drugi i czwarty oficer. Bosman, pomocnik bosmana. Piętro niżej mamy kubryk, kabinet ochmistrza, kimkolwiek on jest. Mam nadzieję, że ta gra gdzieś mi wyjaśni, co to znaczy, bo tak nie wiedział za bardzo. Pasażerowie tutaj jeszcze są, załoga, ambulatorium, prawa burta. To jest coś z tymi... Jakieś nogi są, nie wiem, co to ma oznaczać. Warsztat cieśli. Ładownia jeszcze jest. Achterpik? Nie mam pojęcia, co to znaczy. Luk pasażerski, magazyn Bosmana, luk kapitański. Dobra, rozumiem. Załoga. Wypełnij manifest załogi pasażerów. Uuu. Aha. A, dobra, nie wybieram nikogo na razie, nie znam się, nie wiem, o co chodzi. Mam nadzieję, że tą mapę, jak to się nazywa, ten obraz, rysunek, czy tam rycinę, jak to się nazywa, rysunek, rycina, ten schemat, o. Ten schemat Mam nadzieję, że za chwilę zobaczymy. Sierra Leone. Ciekawe. Dobra, jeszcze poczytam, oczywiście. Inny ładunek, co to jest? Nie wiem, co to jest. To są puste na razie rzeczy. Czy później pewnie będę musiał obczaić sobie, co do czego służy i dlaczego tutaj jest, to wygląda w ten, a nie inny sposób. Dobra, rozumiem. Teraz tak. Tu są rozdziały jakieś specjalne, ciekawe. Teraz tak. Co jeszcze mamy? Okręt, załogę mamy. A nie, tutaj też byłem. A, tu ten. Ryciny obrazujące codzienność na Obra Dinn. A, i widzicie, mogę sobie tutaj te twarze poglądać. Takie rozmazane bardzo mocno, jak mówiłem, że ta gra jest dosyć specyficzna, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Jakiś skrzypek, ciekawe. W drodze. Jakaś tajwańska rodzina królewska. Wow. O, a tu kogoś... To oni rozstrzeliwują kogoś, kto jest powieszony? Aha, to jest egzekucja. Oj, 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 tu się jednak dramaty działy. Sprawiedliwość na morzu. O kurde. Ja na razie jestem trochę zagubiony z tym wszystkim. S. Jakim jest S? Kurde, specyficzny. Tutaj ktoś w kości gra. Z tego co wiem, i się domyślam trochę bardziej, ale też myślę, że wiem, bardzo ważne są stroje tych bohaterów. Bo zobaczcie, tutaj ta czwórka ma identyczne stroje. No niemalże identyczne, bardzo podobne. Ten ma jakiś inny strój i ci dwa... Nie, ten ma nawet inny i ten. Oboje mają inne stroje i są jakby takie... A nie, ten ma jeszcze podobne. Ci dwaj mają podobne stroje do siebie, chociaż no, trochę może podobne. Ten ma na pewno jakiś ten jest na pewno jakiś specyficznym gościem, jakim pojedynczym, jedynym w swoim rodzaju. Ten trochę podobny do tych czterech jest, nie wiem, czy to jest podobieństwo jakieś większe. Tutaj ci strzelający też mają takie podobne stroje, tak jakby, jak to się nazywa, takie pasiaki mają ubrane. No, wydaje mi się, że to może być ważne. O, ci tutaj na pewno są bardzo podobni do siebie. Też będzie bardzo ważne, żeby to rozpoznać. No cóż, my będziemy kombinować, co? To na pewno. Czy coś jeszcze jest tutaj? A, jeszcze całą książkę muszę obejrzeć najpierw. Coś jeszcze? Życie na morzu, słowniczek. O! O, o, o! Chirurg. Lekarz okrętowy odpowiedzialny za zdrowie załogi. Ej, super! Takielunek. Drzewce, liny i łańcuchy. O mój Boże, ale zarąbiście, ile się człowiek może tu dowiedzieć.
A co to jest? Jakaś koperta? Czy obrazek? Nie wiem, dziwne. Aha, tabem Q to jest do powrotu. Ok, i tab do wyłączenia. No dobra. O, jest ten zegarek, o którym mówił Evans. A właśnie. Musimy zobaczyć, kim jest ten Evans. Bo jak rozumiem, on też był osobą, która była na statku. Dobra. Załoga, lista. Tak, szukamy Evansa. Tylko że nazwisko Evans czy imię Evans miał? No. Henry to był chyba, tak? Dobrze pamiętam. Henri, cokolwiek. S. Nie wiem, czy to jest jedyny S, ale artysta. S. Czy to nie jest te S z obrazku, ryciny? Choć jeszcze nie wiem, nie wiem, czy w tej grze warto ryzykować, czy nie. Ale artysta w dolnym lewym obrazku, części tej ryciny było napisane S. To będzie to pewnie. Ciekawe. O, Auri A. Evans. Chirurg. O, a to ciekawe. Czy to chirurg napisał? A, ciekawe, czy chirurg przeżył? Czterech oficerów jest i kapitan. Bosman, pomocnik Bosmana. Cieśla jakiś. O kurde, Cook. Wow. Co mogę z tym zegarkiem zrobić?
Captain! Open the door! Kick it in. Ah! Lest we break it down and take more than those shells!
You bastards may take exactly what I give you!
O, wow. <laughs> Się zaczęło. Okej, gościu strzelił w tego i z tego, co z dialogu wynikło, to jest kapitan. Otwórz. Okej. To jest on, tak? W sensie?
O, tak sobie mogę porównać jeszcze. Zarąbiste. Do tego mi podkreśla, czy jak mam to zrobić, żeby połączyć? To jest ten sam. Jak teraz kliknę? No, nie, to chyba podkreśla mi dobrze, dobra. Okej, i to będzie... A, nie mogę teraz ustalić, jak to działa. No nie, na razie się rozejrzę. O, nie mogę wejść do środka do niego? Dziwne. Ty jesteś? No, on wygląda na jednego z oficerów, tylko że oficerów miał być czterech, a jest tutaj czwórka razem. Czy jest... To jest kapitan. Oni wyglądają wszyscy na oficerów. On są jakby w jednej grupie. I on może jest czwartym oficerem? Nie, ale że ma inny strój. Ten trochę wygląda jeszcze na oficera, bo taki ma ten sam typ ubioru ma na głowie. Ale dlaczego jest tutaj, nie tam? Nie, może to jest oficer od broni. Nie wiem. Albo to jest oficer od egzekucji. Cholera wie, czy są tacy oficerowie w ogóle? O, tego mam. Ej, dziwne, co? Bo ten jest jakby ładny, ten jest ładny, a ci są rozmazani. Dlaczego? Ciekawe. No dziwne, dziwne. A ty? Ale oberwę, tak widzę taki rozbłysk krwi. O, co się dzieje? Coś kliknąłem? Chyba nie. A, koniec czasu, tak? Teraz mam już oszacować, co się stało? Aha, dobra, jakiś tutorial się włączył, dlatego tak się przełączyło. Koniec. A, czyli co, my rozpoznajemy fabułę od końca, tak jak rozumiem? Czy jak? Aha, teraz mam rozpoznać wszystko. Lokalizacja zwłok. Tutaj. No tu jest gdzieś kajuta kapitana na pewno. Ten gościu zginął, jak rozumiem. To jest miejsce trupa, tak? A mogę sobie jeszcze to obczaić inne piętra. Fajne. To jest to.
Przed kartą kapitańską. Kapitanie, otwórz drzwi, wyłam je. A, to są dialogi, jak rozumiem. A ten X co oznacza? A, ten X to pewnie od tego, od trupa, tak? Bo tutaj też był taki X, że on tutaj umarł, ten gościu, pewnie to jest ten X. Nie wiem, co to znaczy. To jest pewnie ten X, że to on powiedział. No dobra. Świadków było trzech. Ale fajne! Mam zaznaczone, kto był tutaj. O lol! Kim jest ten człowiek? A o kim mówimy? A, mówimy tego. On jest prawdopodobnie jakimś oficerem, tak? Twarz tej osoby jest niewyraźna na kartach książki, no to prawda. Oznacza to, że masz jeszcze za mało informacji, aby ustalić tożsamość tej osoby. Aha, dobra, czyli to jest jakby podpowiedź gry, żebym się nie męczył niepotrzebnie, żebym wiedział, kogo mogę, a kogo nie mogę tak naprawdę oszacować. Znaczy pewnie oszacować mogę więcej osób niż wiem, ale to muszę mieć dobre wyczucie pewnie. Aha, że nie są produktywne. Czyli okej, czy mogę sobie losować kogo chcę, ale to jest nieproduktywne. A, dobra. Ale wiem, co doświadczył. O, jak muszę zaznaczyć. Doświadczył... Eksplodował, nie, spłonął, nie, spadł, nie, uduszony, uderzony, nie, zmiażdżony, żyje, nie. Zabity miecz, harpun, zaciukany. Naprawdę zaciukany, to jest zaciukany. Jak można być zaciukany? Zastrzelony, broń. Sprawcą był... Wróg bestia? Jest jakaś bestia w tej grze? A wróg to znaczy? Wróg, ciekawe, nieznany. Znany oficer. Znaczy kapitan. Tak. Coś jeszcze? No, chyba wszystko, co tu powinien wiedzieć w tej misji. Kapitan strzela w niego, zabija go. Tu jest jakiś świadek, którego nie potrafię z... A kuku! Kto to tutaj jest? O! Jakiś gościu siedzący przy linach. Nie wiem, kim on może być. Jakiś pewnie marynarzem. Co tak siedzi, to jak taki marynarz rodowy. Wygląda tak typowy marynarz, naprawdę taki typowy taki ten majtek, co biega z nożem w ustach. Czy ja ten tu planuję zrobić? Co to za miejsce w ogóle? Gdzie on biegnie? Czy on chce stąd uciec, tak? Czy jak?
Jakieś drzwi są? Mogę tam wejść do środka? Nie, nie, nie mogłem, nie? On planuje tutaj górą się włamać do niego i zabić kapitana? Ciekawe. No dobra. Ale tutaj zakończymy w takim razie. Ja dziękuję bardzo za oglądanie. Napiszcie jakieś podstawowe rady, jak powinien sobie radzić z wyszukiwaniem dobrych, złych osób, czy sobie dobrze radzę. No cóż, do usłyszenia. Cześć.